No cześć, z tej strony Diler i witam cię w kolejnym odcinku z Minecraft 1.17 na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku przede wszystkim będę chciał zająć się tym oto pomieszczeniem, pokazać wam nowy blok, który może właśnie już nawet, jeżeli jesteś bardzo spostrzegawczy, zauważyłeś, który wytworzył się dosłownie bez mojej wiedzy w Minecrafcie oraz będę chciał pokazać kilka nowych rzeczy, które się zmieniły i opowiedzieć o kilku fajnych planach. Pamiętaj o tym, że odcinki z tej serii pojawiają się codziennie o godzinie 9:30, więc jeżeli jeszcze nie zostawiasz łapki w górę, nie oglądasz odcinków o 9:30, to zapraszam cię bardzo serdecznie. Codziennie o 9:30 jest premiera i zaczynamy sobie fajnie dzień od oglądania razem tej serii. Jeżeli zasubskrybujesz ten kanał, to być może będziesz mieć wtedy powiadomienie o nowych odcinkach, więc zapraszam bardzo serdecznie do subskrybowania, do kliknięcia tego czerwonego guziczka na dole pod filmem. A ja, słuchajcie, biorę się za robotę. Jak widzicie, zmieniło się sporo, ponieważ na live, który był w niedzielę, udało mi się zrobić jeszcze masę innych rzeczy. Między innymi pójść do End City i znaleźć elytrę, albo zrobić shulker boxa. I w sumie właśnie, nie wiem, mamy dwa shulker boxy ogólnie. Jeden shulker box jest pomarańczowy, a drugi jest na razie taki, jaki jest, czyli jest zwyczajnym shulker boxem niepokolorowanym. Możesz napisać w komentarzu, jaki według ciebie shulker box by pasował do tego naszego domku, więc możesz teraz wejść do komentarzy, napisać kolor, na który powinniśmy przefarbować ten shulker box. A właśnie, swoją drogą udało nam się nazwać kotka. Nasz kotek, czarny kotek, ma już imię i nazywa się Dragon. Ten nick wymyślił Topnator z ostatniego live'a, czyli Profesor Wojna. Pozdrawiam cię, mordeczkę, dziękuję wam wszystkim za obecność na live'ie w niedzielę, było naprawdę kozacko, a Dragon właśnie chce uciec, więc ja może go jednak przesunę, ponieważ dla Dragona oraz dla Katana, czyli naszego pierwszego kotka, będziemy budować specjalne pomieszczenie, które będzie miało trzy funkcje. Otóż tutaj, jako że Monalisek już się przeprowadził i mieszka on w swoim własnym domku, w swojej własnej głowie, tak zasadziłem drzewa i one niektóre wyrosły troszeczkę w dziwny sposób, jak możecie zauważyć. Więc Monalisek mieszka tutaj i ma się bardzo dobrze. Zrobiliśmy mu też taką małą ścieżkę dookoła, żeby można było ładnie przejść. O, proszę bardzo, cześć Monalisku, on cały czas tutaj śpi, nie wiem, o co chodzi, ale chyba mu dobrze, ma jagódki, więc nie marudzi. A blok miedzi z łapki w górę, którą mam nadzieję, że zostawiłeś, bo łapka w górę jest obowiązkowa, pamiętaj o tym. Jeżeli zostawisz łapkę w górę, to bardzo możliwe, że pod swoją poduszką znajdziesz 10 złotych. <laughs> Naprawdę, sprawdź, serio. Więc zostaw lajka takiego jak tutaj, tylko że nie takiego brzydkiego, utlenionego, tylko świeżego i nie wiem, jaki kolor jest łapki w górę. Niebieski? Nie wiem, jaki jest kolor łapki w górę. Sprawdź i napisz mi. Więc zostaw lajka, a ja, słuchajcie, wam mówię o tym pomieszczeniu. Ponieważ tak, to pomieszczenie będzie miało trzy cele. Po pierwsze będzie to pokój dla kotków, po drugie będzie to pokój mój sypialny, a po trzecie będzie to pokój na płyty muzyczne, ponieważ mamy, tak jest, aż 5 płyt, nie, 5? Nie, chyba jednak 4, tak, mamy 4 płyty muzyczne, ale tak to jest fajna ilość, więc specjalnie zrobimy całą półkę, która będzie z płytami muzycznymi i z jukeboxem, czyli szafą grającą. Będzie również tu łóżko i zastanawiam się, czy właśnie troszeczkę nie będę chciał też, jednak rozwinąć pomieszczenie o również ten fragment, który tutaj kiedyś był ołtarzykiem Monaliska, który obecnie jest niepotrzebny, ponieważ przecież Monalisek ma własne pomieszczenie. Kantorek tutaj zostawimy, oczywiście, kantorek musi być, ale nie potrzebujemy do niego takiego wcale przejścia przez obraz, tak mi się przynajmniej wydaje. Oprócz elytry oczywiście z NCT udało się zyskać głowę smoka, która jest razem z jajem i jest ciekawe, czy ktoś już zauważył, o jakim bloku mówiłem, który się pojawił, jeżeli nie, to ja jeszcze dam wam chwilę, może ktoś zgadnie. Jeżeli zgadłeś, co za blok się pojawił, to zapisz w komentarzu. A teraz chcę wam pokazać coś epickiego, ponieważ dzięki temu, że mamy tę elytrę, mogę nareszcie wam pokazać cały nasz świat w taki bardzo przyjemny, cinematikowy sposób. Więc zróbmy małe prowadzenie, podsumowanie wszystkiego, co do tej pory się wydarzyło. Otóż w tym miejscu jest nieudana konstrukcja, która miała mi zapewnić <laughs> achievement, ale to jest jakieś zbagowane już. Tutaj mamy niesamowity wiatrak z naszymi osadnikami. Wow! Wow, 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 chcę żyć, chcę żyć, chcę żyć, okej, dobra, okej. Jak skręcimy w lewo, to możemy znaleźć farmę pszczółek, która jest, półautomatyczna. Będę musiał ją nareperować i nie do końca wiem jeszcze jak, ale zrobię to. Zbiera na miodek bardzo fajnie, ale tego miodku nie ma wcale za dużo. Tutaj obok, jak już widzieliście, jest Monalisek, a obok Monaliska możemy zobaczyć świątynię. Tak jest, świątynię Lam z farmą brodawek oraz z Pepe Panem Kapłanem. Cześć, Pepe Pan Kapłan. I teraz nowość, której jeszcze nikt nie widział. Otóż w drugą stronę już zrobiłem ścieżkę i ścieżka prowadzi właśnie do farmy trzciny cukrowej, automatycznej w pełni, proszę bardzo, oraz do rybaka, który w sumie nie wiem co z nim, cały czas mieszka w klatce. Kiedyś muszę go jakoś <laughs> tutaj lepiej potraktować i zrobić mu coś ładnego, bo ta klatka, kurczę, no trochę głupio, no wiem, on chciałby wyjść, pan rybak to jest, jak ktoś nie wie. No i tak, jest ładna ścieżka, oczywiście tutaj na samym wzgórzu jest nasz pałac oraz farmy zwierząt i właśnie przyszedłem tutaj nie bez celu, ponieważ chcę troszeczkę pozbyć się kilku krówek, dlatego że będę potrzebować skórę potrzebną mi na ramki, w których będą, o nie, sorry Dorsz, w których będą płyty muzyczne, więc słuchajcie, ja tutaj muszę pozabijać trochę krówek, one są dosyć głośne. Okej, ile mamy tej skóry? Mamy 17 skóry, to okej, to nam w pełni wystarcza, tak mi się przynajmniej wydaje. I jedno drzewko możemy zebrać, tak żeby mieć na patyki, a patyki nam są też potrzebne do ramek oczywiście, więc pyszne drewno. <laughs> Co? Nieważne. I przejdźmy się spać, ponieważ nie chcemy raczej nocy. Raczej noc nie oznacza nic dobrego w Minecraft. Zjedzmy sobie kotleciki, zróbmy w takim razie ramki. Okej, ej, mam dużo drewna w sumie, niepotrzebnie zbierałem, już zapomniałem. Więc zróbmy tych ramek tyle, ile mi wyjdzie, czyli no Trzy, w sumie starczy chyba. I możemy brać się za robotę. Z czego zrobić podłogę w naszej sypialni? Czekajcie, zbiorę tylko ten węgiel, bo węgiel mi się oczywiście przyda. Zawsze węgiel się przyda. Wydaje mi się, że możemy zrobić z jakichś cegieł. Może z kamiennych cegieł, których mam jakoś tak bardzo mało, ale możemy zrobić na szczęście ich więcej. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Czy to nie będzie troszeczkę odstawało od reszty naszego domku? A tak mi się troszeczkę wydaje. Sprawdźmy, bo tak, tutaj nigdzie nie ma cegieł. Nigdzie, dosłownie nie ma żadnej... Nie, jednak... O nie, przecież są na suficie cegły. <laughs> Chyba jednak nie będziemy robić, słuchajcie, podłogi z cegieł, ale zrobimy sufit, więc te cegły się przydadzą, tylko że nie do tego, co myślałem. Więc zróbmy, słuchajcie, oj, sufit z cegieł kamiennych, a właściwie z półpłytek. To wygląda całkiem dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje, i będzie spójne z resztą domku. Więc tak, mi to odpowiada, taki sufit jest git, ale no, jako że już sufit mamy z kamiennych cegieł, to raczej podłogi nie chcę mieć. Więc zamurujmy tutaj, słuchajcie, drewnem wszystko. Tutaj jest mały problem, ponieważ mamy naszą gablotkę, tylko że z drugiej strony. Tak jest, gablotka, która zaczęła już się utleniać z endrodami. Bardzo fajnie to wygląda, ale będzie wyglądać jeszcze fajniej potem. <laughs> No właśnie, tylko kurczę, co teraz z tym zrobić? Jedyna opcja, jaką widzę, to no, na pewno nie chcę, żeby było widać takie coś. Musimy, słuchajcie, zrobić tutaj ścianę. Po prostu, no nie ma innej opcji. Tylko jak teraz zrobić, żeby to nie wyglądało tak paskudnie? Szczerze mówiąc, trochę nie mam jeszcze pomysłu. Po prostu będzie trzeba zrobić chyba tak, że to pomieszczenie będzie bardziej się w tą stronę rozwijało. W międzyczasie pomyślmy nad podłogą, no bo podłoga jakaś musi być. W większości tego domku, w tej bazy jest dioryt na podłodze. Tutaj mamy takie jasne drewno, w sensie okorowane drzewa. I może właśnie też zrobimy taką okorowaną podłogę, tylko że z dywanikiem. To byłoby fajnym, myślę, pomysłem w sypialni. Okej, tutaj to źle wygląda, tutaj to totalnie źle wygląda. Tutaj jeszcze jest przedsionek do pokoju w takim razie, który wyłożymy andesytem, nie diorytem. Oczywiście musiałem pomylić się, to jest andesyt, sorki wielkie, więc tutaj wyłożymy andesyt i on się tu będzie kończyć na przykład. Albo nie, jeszcze jedna kratka andesytu. O, okej, takie tutaj mamy przedsionek andesytowy i tak samo andesyt możemy poustawiać w rogach pomieszczenia. Tu prawda nie będzie róg w sumie, więc jednak to będzie trzeba zmienić, ale no musimy jeszcze pomyśleć nad układem tego pomieszczenia. Okej, to dobra zniknie. Tak coś czułem. Robi się dziwnie i być może będzie trzeba to lekko przebudować. Możliwe, że nawet nie będzie tutaj wejście do tego pomieszczenia, słuchajcie. Ojej, robimy małe rewolucje. Nie wiem, gdzie nas zaprowadzą. Możemy to... <laughs> Możemy improwizować po prostu może. Okej, zrobiło się bardzo dziwnie po tym, jak zniknęła ta cała ściana. I co tu robi właściwie...
Przepraszam bardzo, co robi przekaźnik? <laughs> Nie mam żadnego pojęcia, ale raczej go tu nie powinno być. Czekajcie, wiecie co, bo... Ach, o mój Boże! Rozwaliłem mój mechanizm Yeti Kotleti! O nie, dobra, będzie go trzeba nareperować już po zrobieniu tej sypialni. No, a co ja właściwie narobiłem najlepszego? Bardzo, bardzo głupie rzeczy, słuchajcie, bardzo głupie rzeczy. Ale to wszystko da się nareperować, o kurczę, Yeti Kotleti. Będzie trzeba z tym naprawdę powalczyć potem i nareperować, bo Yeti Kotleti jest sztos i bardzo lubię, że gra w burze. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to kilka odcinków temu zrobiliśmy taki mechanizm, właściwie solidne kilka odcinków temu, zrobiliśmy taki mechanizm, który sprawia, że jeżeli uderzy piorun w naszą górę, to zaczyna brzmieć piosenka Yeti Kotleti. Czemu? Nie wiem, dobre pytanie. <laughs> Jako że już nie będziemy potrzebowali tutaj tej szafy grającej, bo będzie ona w końcu w naszej sypialni, to możemy zabrać ją stąd i postawić tutaj stół alchemiczny. Okej, i to ma w miarę sens. No bo ten stół alchemiczny, na niego tutaj przestało być miejsce tak naprawdę, jeżeli tak to budujemy. W międzyczasie muszę w sumie skoczyć po świerkowe drzewo, bo trochę mi się skończyło, a jest ono potrzebne. Świerkowe drzewo najszybciej będzie, myślę, je zdobyć stąd i tak od kiedy mam elytrę, to totalnie się jaram i podróżuję wszędzie właściwie. Na elytrę, tak swoją drogą, bo w sumie nie powiedziałem na odcinku, udało nam się założyć enchanty naprawy i niezniszczalności 2. Niezniszczalność 2 mam od specjalnego osadnika, który jest w naszej wiosce, właściwie w naszym młynie. Słuchajcie, jeżeli będzie dużo łapek w górę, to w tym tygodniu ruszymy budowę naszej, a właściwie nawet jutro, ruszymy budowę naszej epickiej tutaj miejscowości, która będzie znajdować się wokół tego wiatraku, ponieważ wiatrak jest tylko jednym z pierwszych budynków w tym wszystkim. Chcę, żeby tam było pełno różnych budowli dla każdego typu osadników. Będziemy musieli zrobić właśnie w sumie co? Napisz w komentarzu, jakby czekam na wasze pomysły, bo myślę, że to właśnie jest fajne tej serii, że zarówno ja i wy macie wpływ na tę serię i każdy z nas ma tutaj jakiś swój wkład, więc piszcie pomysły, co byśmy mogli wbudować w naszej wiosce przyszłej, a jak będzie właśnie dużo łapek w górę, to zaczniemy nawet jutro tę budowę. Pomyślałem o takiej tymczasowej podłodze z właśnie diorytu, o dziwo, i Blackstone'a. Chciałem, że to tymczasowo, ale wygląda to całkiem ciekawie. Nie spodziewałem się tego. Myślałem, że to będzie średni pomysł, ale całkiem mi się podoba. Napisz, co ty sądzisz w komentarzu. Jakby, wow, według mnie to wygląda całkiem nieźle. Właśnie Blackstone, który ma taki delikatnie granatowy odcień, fajnie wpasowuje się z tą bielą. Tak mi się wydaje. Jest to podobne do tej podłogi, która była wcześniej w pomieszczeniu tamtym Monaliska, ale ma to więcej jakby w sobie duszy, bo ma tą teksturkę całą. Napisz, co sądzisz. Ja tutaj mam problem troszkę z tym narożnikiem. Trochę to nie działa tak, jakbym chciał, <laughs> ale słuchajcie, coś z tym wykombinujemy. Może po prostu będzie trzeba całe to pomieszczenie przesunąć po prostu w tą stronę. O, tak. W tą stronę. Może teraz nie będzie się to tak bardzo rzucało w oczy, że tutaj jest trochę to dziwnie rozłożone. No, bo musimy to przykryć, wiecie, miedziane coś. <laughs> To wygląda dziwnie. A tutaj myślę, że będzie można zrobić właśnie łóżko, miejsce na koty i Cyrylowi chyba tu jest dobrze akurat. Po prostu na koty.
Oraz oczywiście miejsce na szafę grającą. Dobra, weźmy sobie świerkowe drewno i zróbmy jakieś półeczki, takie podobne jak tutaj. Okej, i na przykład tutaj możemy zrobić coś w tym stylu, taką właśnie całą, na całą ścianę szafeczki, półeczki. A łóżko, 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 kurczę, jakiego koloru będzie mieć łóżko? To jest też dobre, dobre pytanie. Czekajcie, zobaczmy, większość owiec teraz, oj sorry, <laughs> ma kolor, wydaje mi się, pomarańczowy. Tak, większość jest pomarańczowa i właśnie może zrobimy pomarańczowe łóżko, póki co. Będzie pasowało naszego shulker boxa, przynajmniej do tego, którego kolor już mam wybrany, bo shulker box pomarańczowy rzeczywiście jest bardzo ładny, tak mi się wydaje. O, i będzie mi od razu również nawet, słuchajcie, świeczki pod kolor łóżka. Spadaj zombie, spadaj zombie. Czemu bije zombie nożyczkami? To jest dobre pytanie. O nie, dwa zombie. Ale to ja lecę. Nie mam na to wcale nie mam na to zbroi, żeby walczyć z zombiakami. Pff, potrójne łóżko? To brzmi jak plan. W sumie nie wiem, czy potrzebuję aż potrójne łóżko. Ale czekajcie, zrobimy tak. I kurczę, może tak pojedyncze, może nie będę tak szaleć. Zróbmy tutaj więcej może dekoracji po prostu. O, takich jest, że to świeczki, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery świeczki można maksymalnie postawić, myślę, że trzy. Ale to bardzo fajnie. Może postawimy świeczkę też tutaj. Trzy dla odmiany. I pojedynczą świeczkę tutaj. Nie, nie pytajcie się. Koniecznie szafa grająca, to jednak zrobimy tak. O, takie coś, tak? O, lol, tak dziwnie wygląda. To nie powinno tak wystawać w życiu. Okej, tak jest lepiej. I płyty muzyczne. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, to jednak na nie pasuje nigdzie, słuchajcie, ta świeczka. Ale płyty oczywiście, że pasują, więc je poustawiajmy. Pyk, pyk, pyk i pyk. Elegancja Francja. Bardzo fajnie to wygląda, tak mi się przynajmniej wydaje. Naszego shulker boxa koniecznie przeniesiemy. O, proszę bardzo, dziękuję. W sumie teraz nie wiem, co tu postawić, bo dobrze <laughs> witało ten shulker box tutaj. Więc shulker box, myślę, że najfajniej jak będzie obok łóżka. Okej, zawsze w shulker boxie mam jakieś rzeczy z endu. Nawet łóżko mam w sumie, to ciekawe. Nie wiedziałem, to zapomniałem. A tu postawimy butelkę. Nie wiem, co to ma znaczyć, że jest butelka obok mojego łóżka. <laughs> Nic dobrego chyba. I trzeba by powiedzieć nad oświetleniem. Ja mam zdecydowanie za mało tych świerkowych pni. Będę musiał po nie jeszcze więcej skoczyć. No bo kurczę, trochę mi tutaj brakuje do wykończenia tego sufitu. No ten sufit to w ogóle tragedia jest. Przecież tutaj kamień się urywa. Hej, musimy tu postawiać stone'a. Okej, trochę lepiej, trochę lepiej. No brakuje nam jeszcze drewna, więc przekimamy się pierwszą nockę w naszym nowym łóżku i lecimy po drewno. Elytra to mój przyjaciel. Woo! I zobaczmy właściwie, czy się odbagowały te kotły, czy w nich już jest śnieg.
A? Nie. Nie, nadal, słuchajcie, te kotły nadal nie mają sobie śniegu. Niestety, to cały czas zostało niepoprawione. Nadal sypki śnieg może pojawić się tylko na biomach innych niż, znaczy śnieżnych biomach, ale innych niż górskie śnieżne biomy. Co jest w sumie dosyć dziwne. No ale niestety taki jest Minecraft. A jako że w sumie nadal nie mamy tych śnieżnych biomów, to nie możemy zdobyć tego nowego rodzaju śniegu. Ale na szczęście mając elytrę, myślę, że to będzie pikuś. To jest kwestia, myślę, że jednej małej wyprawy, żeby znaleźć ten sypki śnieg. <laughs> Okej, mamy drewno i to masę, więc możemy... Wow, ale się jaram, słuchajcie, to jest tak szybka podróż. Żelazne będzie mi mega zazdrościć, <laughs> jak zobaczę, co ja mam. I w sumie, mając jedną elytrę, to jest najlepsze, że właściwie znajdywanie kolejnych elytr nie powinno być żadnym problemem, ponieważ, okej, w ogóle rozmnożę te świnki, nie świnki, tylko pszczółki, ale coś z nimi jest dziwnego. One coś słabo pracują, nie wiem, o co do końca chodzi. I żeby było choć trochę bardziej świątecznie, to <laughs> mamy taką małą choineczkę. Okej, nie wygląda to tragicznie, ale będzie lepiej wyglądało, spokojnie, dlatego że mamy jedną zmianę do jeszcze przed sobą. Zbierzmy na chwilę tymczasowo te dywaniki, bo kurczę, ten fioletowy dywanik mnie tutaj nie przekonuje. Trzeba będzie znaleźć jakiś inny, może ciepły kolor. I słuchajcie, zrobimy narożnik dla kotów. Tak, tutaj koty mają swoje własne królestwo. Może w sumie taki kwadratowy. O, okej, więc tutaj mogą kotki sobie siedzieć, zrobimy dla nich miejsce. Tutaj też ustawimy jakiś inny, może żółty lub czerwony kolor dywaników. I w sumie nie wiem, czy jednak nie chciałbym zrobić tutaj podwójnego łóżka, bo to pojedyncze łóżko wygląda jakoś tak biednie. O, jest lepiej, ale nadal to nie jest to. Może brakuje mi tutaj obrazku Mona... Wow, to nie obrazek Mona Liska. Ale mówię, że właśnie może tu brakuje obrazku Mona Liska, bo tak wiecie, zawsze jest przyjemnie. Okej, co ja stawiam? Co ja najlepszego stawiam? O, okej. Może to będzie wyglądało lepiej i... No jest lepiej, jest lepiej. Okej, no dużo lepiej, dużo lepiej, moi mili. Więc przyprowadźmy kotki, żeby zobaczyły swoje nowe pomieszczenie. Hej kotki, hej Dragon. Ogólnie to tak, już nie będę mieszkać tutaj, Katan. Znaczy nie będę spać tutaj w łóżku Harry'ego Pottera. Hej, chodźcie, to nie jest to łóżko, które was powinno interesować. Chodźcie, chodźcie. Tutaj mieszkaliśmy tymczasowo tylko, chodź. O, Dragon ogarnia, że to było tymczasowe łóżko. Chodź, zobacz, zobacz, Dragon. Popatrz, nowe łóżko. Nie chcesz w nim się wylegiwać? Dobra, wiecie co? One naprawdę kochają łóżko Harry'ego Pottera. Ojeju, Dragon, nie, spokojnie. Chwila, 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 dobra, musimy <laughs> zniszczyć to łóżko tymczasowo, chyba że ty chcesz mieszkać tutaj. No nie wiem, jeżeli chcesz mieszkać tutaj, to ja nie będę ci zabraniać, no nie, ale chciałem zrobić ci fajniejsze miejsce, wiesz, z dywanikiem, a nie takie ciasne i w ogóle. Chociaż wiem, że koty żyją własnymi prawami, one mają własne prawo, one mają gdzieś to, co my im każemy, ludzie.
Pff, co my możemy wiedzieć o kotach? Hej, chodźcie. Dobra, może jak przyjdzie noc, to zmienią zdanie i ja się położę w tym łóżku, a swoją drogą muszę wam pokazać w takim razie ten nowy blok, który mega mi się podoba, którego wcześniej nie było w tej serii jeszcze ani razu, a pojawił się, słuchajcie, w pełni utleniona miedź. Tak, zobaczcie, tutaj mamy to, jak, że okej, na początku miedź była cała pomarańczowa, czy taka brązowa, no nie? Potem stała się delikatnie utleniona, potem stała się mocno utleniona, no to była lekko utleniona, potem mocno utleniona, a tu już jest miedź w pełni utleniona i to wygląda według mnie mega kozacko i nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie to wszystko zmieni się w pełni utlenioną miedź, łącznie z wejściem, bo tutaj pamiętajcie, że też mamy miedź, tylko ona coś dużo wolniej się utlenia. Lol, dragon. <laughs> Okej, on lubi być na shulkerboxie. To jest ciekawe, nie wiedziałem, że koty lubią shulkerboxy aż tak, żeby na nich leżeć. No myślałem, że tutaj będzie dla ciebie miejsce. No jeżeli tutaj... Okej, to wygląda jak takie łóżko dla kota. Tak jakby, coś wyobraź sobie, że mogłoby tak wyglądać łóżko dla kota. <laughs> Okej, kombinuję tutaj, słuchajcie, z jakimiś drzwiami, trochę mniej standardowymi, ale te banery nie wyglądają najlepiej. Gdyby one były dłuższe jeszcze jedną kratkę, to wtedy byłoby fajne. Ale niestety nie są i wyglądają mega dziwacznie, więc ja to wywalam. I chyba jednak zrobimy tutaj zwykłe drzwi. O, przyszedł Katan! Katan, dobra, okej, to my ci tu przesuniemy, Katan. I ty możesz grzecznie siedzieć na tym dywaniku. Wow, jaki grzeczny kot! No patrzcie na to. Okej, za chwilę będzie robić ciemno, to jeszcze tylko skoczę zobaczyć, jako że ja się chcę być władcą kotów, to zobaczyć, czy przypadkiem nie pojawił się jakiś nowy kotek, bo kurczę, tych kotków jest tak dużo, że tutaj spokojnie dwa koty mogłyby się pojawić, szczerze mówiąc. Ale jak widzicie, chyba niczego nie ma. Jest tylko lisek i trusek. Tak, to jest, słuchajcie, ten lisek, który tutaj się, kurczę, krząta cały czas i on próbuje zajść do Monaliska. <laughs> Jakby codziennie go na tym przyłapuje. On się nazywa lisek Trusek, to jest, myślę, że to jest nowy kot. To jest ty, Dragon, jak ty się teleportujesz, mordko. Dobra, wracamy do domu może. Ja wiem, że tutaj będą creepery zaraz i będę chciał sobie straszyć te ogórasy zielone, ale ja raczej wolę z nimi się nie spotykać, okej, Dragon? Więc <laughs> pierwsza noc kotków w nowej sypialni. Jeszcze bez drzwi, ale w nowej sypialni. Dragon, nie wiem gdzie jest, ale ja się położę i one powinny do mnie przyjść chyba. Przychodzą? Przychodzą! Super! Elegancko. Zobaczymy, czy przyniesie mi jakiś prezent, bo to jest mega fajne, że kotki przynoszą prezenty. I jeszcze, słuchajcie, o, dostałem... Czy to jest piórko, Dragon? Dzięki wielkie, to jest prawdziwe piórko. Ja powinienem chyba kolekcjonować prezenty od was tutaj. Coś jeszcze mi tutaj brakuje. Tu jest troszeczkę jeszcze za pusto. Coś tu jeszcze wykminię. Jeszcze nie wiem, co może zadać jakieś propozycje? Możliwe, że po prostu dalibyśmy gdzieś tutaj jeszcze na przykład armor standa, który wisi tutaj, bo to są takie dwa armor standy, dwie zbroje. W sumie nie wygląda to aż tak dobrze. Wystarczy tutaj, myślę, że nawet jedna.
Okej, Dragon, może usiądź, usiądź, bo jesteś bardzo niespokojny kotek. Chodzisz za mną i nie wiem w sumie, czego chcesz. Pewnie rybek chcę, ale rybki to mi się skończyły niestety, Dragon, wiesz? Więc zrobimy drzwi. Nie wiem, czy one powinny być takie. Nie, raczej nie. Raczej to nie powinny być takie drzwi, tak mi się wydaje. Ale w porządku. Możemy zrobić, wydaje mi się, crafting table. W tym pokoju powinien być crafting table. No zawsze musi być crafting table przy łóżku przecież, hej. Więc zróbmy go tutaj i zrobimy czy płytki naciskowe? Dużo płytek naciskowych właściwie powinniśmy zrobić. Mamy tylko 3. Powinny być, słuchajcie, 4, bo z każdej strony raczej chcemy płytki, bo fajnie jednak jest móc wchodzić do drzwi w domu po prostu nie naciskając żadnych przycisków. Więc o, z tej strony działa, z tej średnio. Musimy wziąć drewno. Elegancko, no i mamy sypialnię. Pięknie, pięknie. Tutaj jeszcze jest troszeczkę zbyt sucho, ale o tym będę kminić niedługo. Już jeszcze to będę kminić niedługo. Ty, ogórku, uważaj, nie wybuchaj, bardzo dobrze. Co sądzicie o nowych zmianach? W sensie, podoba wam się to, co tutaj się dzieje z tym domkiem? I w sumie nie tylko domkiem, ale też i okolicą. Te ścieżki, wszystkie nowe połączenia, nowe domki. Napisz w komentarzu, co powinniśmy budować teraz, w następnej kolejności. I zostaw łapkę w górę, że tego nadal nie zrobiłeś. Pamiętaj, że filmy pojawiają się dosłownie codziennie z tej serii. W linku masz Discorda, gdzie możesz wysłać swoje fanarty, za które wszystkie bardzo serdecznie dziękuję, oraz sklep z Monaliskiem. Takie oto piękne rzeczy tylko tam znajdziesz, więc do usłyszenia jutro o 9:30. Dzięki wielkie, że byłeś ze mną do samego końca i cześć!